Się zrelaksować niskim kosztem. Zapomnieć o problemach, tak rodzą się nałogi, kurwa. Amfa, piguły za małe pieniądze, cześć to. Pamiętaj, że któregoś dnia możesz nie być już tą samą osobą. Ziom, bał się Samarek, bo mówi, że wiadą i będzie wiadomo, co robi z tym on. Nie stój na klatce, kurwa, co ty z policji, lamusie jebany? Przyszedłeś po ćpanie czy gadać? Ładuj to w gacie i nie macie stary. Klient nasz padać, chyba że może cię z dupy zajebać. To lepiej, żeby się bał, może dlatego tak wkuwał ten temat. Prędzej w pryszczach, dom siłka, czasem solara na dychę. Nie zna miłości, wszystko co kocha to prochy i pies, który go liże jak woła śmiech. Mój kolega był dealerem, ciągle słuchał się w moim mieście. Daję ci nauk, dajesz węgiel, cztery już nie będę, zawsze w dresach z będę. Mój kolega był dealerem, ciągle słuchał się w moim mieście. Daję ci nauk, dajesz węgiel, cztery już.
To ty masz lagi czy ja? Co jest? Czemu ty latasz? Czemu ty latasz?